Witamy na kanale Cały Rok Tylko Sport. Dzisiaj podsumujemy wydarzenia Ligi Mistrzów i Ligi Europy.
A więc tak, żeby zachować chronologię, no to cofniemy się do wtorku, a więc do początku rozgrywek ćwierćfinałowych Ligi Mistrzów. I tutaj Manchester City wygrał z Borussią Dortmund 2-1, a Real Madryt pokonał Liverpool 3-1.
Co byś powiedział, Jurku, o tych dwóch meczach?
No tak, dla mnie niespodzianką są rozmiary wygranej Realu z Liverpoolem, ale to wynikało z tego, że obrona Liverpoolu była dziurawa jak ser szwajcarski w pierwszym meczu i generalnie no to jest najniższy wymiar kary, natomiast jeżeli chodzi o mecz Manchesteru z Borussią, no to tutaj jeszcze będzie ciekawie, no bo 2-1 to nie jest duża przewaga, a jeszcze biorąc pod uwagę to, że Borussia będzie grała mecz rewanżowy u siebie, no to powiedzmy, że mają handicap strzelonej bramki na wyjeździe.
Tak, nawiązując do Liverpoolu, to jak na razie to nie jest dobry sezon dla zawodników z tego miasta.
No tak, na pewno to jest inny sezon niż ten poprzedni, dużo gorszy. No i to widać, że w tym sezonie już podopieczni Kloppa nie są tak skuteczni jak w zeszłym roku.
Natomiast moim zdaniem dużo ciekawiej będzie w parze Manchester City, Borussia Dortmund, bo tutaj końcowy wynik tego dwumeczu jest sprawą otwartą.
Tak, ale wydaje mi się, że jednak mimo wszystko w lepszej sytuacji, mimo tej straconej bramki, są gracze Manchesteru City. Ja bym im większe szanse dawał w meczu rewanżowym, ale zobaczymy, bo tam na pewno jeszcze będzie ciekawie.
Dobrze, to ja może teraz omówię dwa mecze środowe, a więc PSG, Bayern Monachium i Chelsea Londyn Porto. Więc tak, w meczu Bayernu Monachium z PSG Padł wynik 2-3 dla Francuzów. Dwie bramki strzelił Kylian Mbappé, jedną bramkę strzelił Marquinhos, a dla zawodników z Monachium zdobywcami bramek byli Miller i Eric Choupo-Moting.
No tak, no i wydaje mi się, że PSG wygrywając ten pierwszy mecz stawia się w bardzo komfortowej sytuacji. No bo tak, 3 bramki strzelili na wyjeździe, 2 strzelił Mbappé, który zagrał świetne zawody. To mu trzeba oddać, to mu trzeba przyznać, naprawdę bardzo dobry mecz w wykonaniu tego zawodnika. No i Bayern będzie miał ciężko, ale nie stoją na straconej pozycji. A to, że Choupo-Moting strzelił bramkę, no powiem tak, no godnie zastąpił nieobecnego Roberta Lewandowskiego w tym spotkaniu.
Ja może powiem, że żeby Bayern awansował do następnej rundy, to musi wygrać mecz wyjazdowy dwoma bramkami albo w stosunku 4-3 dla siebie.
No ja się nie spodziewam tam takiej kanonady, aż tylu bramek, chociaż w pierwszym meczu też miało tylu bramek nie być, a padło ich aż 5, także wszystko się może zdarzyć. Jeżeli chodzi o ten drugi mecz, no to tutaj było raczej zgodnie z przewidywaniami. Najpierw Mason Mount, a potem Ben Chilwell <laughs> i Chelsea wygrała 2-0, no i chyba zapewniła sobie tym samym awans do półfinału.
Aczkolwiek brawo dla Smoków, że doszli do tego etapu rywalizacji w Lidze Mistrzów.
Tak, oczywiście brawo i oczywiście to też nie jest tak, że skreślamy drużynę Porto, bo już nie takie rzeczy widzieliśmy w piłce i wiemy, że dużo rzeczy może się zdarzyć, ale no będą mieli ciężko zawodnicy Porto.
Ten drugi mecz odbędzie się, drugi mecz Bayernu PSG odbędzie się we wtorek w Parku Książąt w Paryżu o godzinie 21, natomiast mecz Porto-Chelsea odbędzie się w środę.
Dokładnie.
Natomiast przechodząc do tego, co się działo w czwartek, Omówimy teraz pokrótce mecze Ligi Europy, a więc Villarreal pokonał Dynamo Zagrzeb 1-0. Arsenal Londyn zremisował ze Slavią Praga 1-1. AS Roma wygrała z Ajaxem Amsterdam 2-1 i tak czwarta para, Jurku. Halo. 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 Halo.
No halo, halo.
I czwarta para, Jurku, pomógłbyś?
Było chwilowe, także
Halo. Halo.
tak, no, Ajax, Roma, no i pozostałe wyniki to nie są niespodzianki, poza meczem Slavii z Arsenalem, gdzie było 1-1 i tam jeszcze będzie ciekawe
Nie. Nie słychać.
na awans, także zobaczymy.
No ale myślę, że ciekawie było na tych czterech stadionach w miniony czwartek.
No tak, na wszystkich czterech stadionach było ciekawie. No generalnie brawo dla Romy, że przegrywając jeszcze zdążyli odwrócić losy spotkania i jeszcze tak, że obrócić to na swoją korzyść, tak?
Natomiast Ajax Amsterdam ma kompleks drużyn włoskich, bo nie potrafi w ostatnim czasie z nimi wygrać.
A to prawda, że ostatnio im się nie wiedzie, no ale tak czasem bywa. Z jednymi przeciwnikami gra się lepiej, z innymi gorzej, z jednymi łatwiej, z drugimi trudniej. Generalnie to ja trzymam kciuki jeszcze za drużynę Dynama Zagrzeb, bo oni co prawda przegrali, to przegrali u siebie, więc będą mieli ciężko. Natomiast to jest tylko 1-0, więc tam jeszcze może być ciekawie.
No gdyby mistrz Chorwacji awansował do półfinału, byłoby to wielkie wydarzenie, myślę, dla chorwackiego futbolu klubowego.
No i taką samą szansę do półfinału ma awansować Slavia Praga, która zremisowała z Arsenalem, ale dla nich ten remis jest jak zwycięstwo, bo to jest remis wyjazdowy, więc no jest handicap strzelonej bramki na wyjeździe.
Ale przyznać, że Slavia Praga miała trochę szczęścia, strzelając bramkę w 94 minucie spotkania.
No tak, ale to też brawo za to, że walczyli do końca i to się opłaciło i gdzieś tam zostali nagrodzeni za to, że walczyli do końca.
Natomiast podamy jeszcze może na szybko wyniki jednego meczu Ekstraklasy. Cracovia remisuje z...
Cracovia przegrywa już 2-1 z Jagiellonią, jest 45. minuta. Dla Jagiellonii bramki strzelali Bartosz Bida i Taras Romańczuk, a dla Cracovii strzelił Thiago. No tam zbliżamy się do przerwy. Wieczorem Wisła Kraków podejmie u siebie Raków, a w trwającym meczu Fortuna pierwszej ligi 0-0.
Natomiast w meczu pierwszej ligi Widzew remisuje z Puszczą Niepołomice 0-0.
I tam właśnie rozpoczęła się druga połowa spotkania.
Przypominamy wszystkim kibicom futsalu, że dzisiaj mecz Polska-Czechy 20:15 TVP Sport.
Dokładnie. I zachęcamy do oglądania i do trzymania kciuków za naszą reprezentację.
No, myślę, że to będą bardzo, jeżeli uda się ten mecz wygrać, to to będą bardzo istotne punkty dla podopiecznych Błażeja Korczyńskiego.
No, najlepiej byłoby wygrać cały dwumecz.
A mecz rewanżowy w środę o 16:15 również na antenie TVP Sport.
Tak więc jest to bardzo istotny dwumecz, w ogóle tak z bardzo dużą dozą prawdopodobieństwa możemy powiedzieć, że w poniedziałek albo we wtorek zrobimy sobie takie studio przed tym meczem, znaczy studio, no nakręcimy odcinek, tak, przed tym meczem, bo on może być dość kluczowy jeszcze. Oczywiście wszystko zależy od wyniku meczu dzisiejszego, ale miejmy nadzieję, że nasi zawodnicy wygrają i jeszcze będzie ciekawie.
Natomiast jedna rzecz myślę warta jest jeszcze zaawizowania, a więc mecz jutrzejszy w Wolnej Lidze, półfinał, pierwszy mecz półfinałowy pomiędzy Developresem Skyles Rzeszów a Chemikiem Police.
No tak, to już jutro. Gdybym miał stawiać tutaj kogoś w roli faworyta, to jednak postawiłbym na drużynę z Polic, ale to są takie wyrównane zespoły, że generalnie to jest jak wróżenie z fusów, a więc no nie podejmę się w 100% wytypowania zwycięzcy.
O ile mnie pamięć nie myli, to ten mecz jutro o 14:45 w Polsacie Sport.
Tak, dokładnie.
Zachęcamy również do śledzenia tego spotkania, jak i do śledzenia naszego kanału i zostawienia komentarzy i dawania łapek w górę, bądź też do tego, do sugerowania nam, co byście chcieli, żeby na tym kanale się pojawiło.
No dokładnie, tak jak mówiliśmy tutaj gdzieś studio przed meczem futsalowym, to będzie taka nowość, ale miejmy nadzieję, że to nie będzie jednorazowa sytuacja.
I myślę, Jurku, czy by tego studia nie zrobić w poniedziałek.
No, ale to jeszcze, to wszystko powiemy jutro może, bo jutro, tak w ogóle to już zapraszamy na jutro, bo jutro będzie odcinek, w którym zapowiemy Grand Derby i
Najważniejszy mecz świata, Grand Derby.
Grand Derby i polskie Grand Derby, a więc mecz Legii z Lechem.
Także do zobaczenia jutro, a dzisiaj wszystkim życzę miłego wieczoru.
I dziękujemy za uwagę.